Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w pierwszym w tym roku ziemniaczanym przeglądzie komiksowym za oczywiście styczeń 2026 roku. W materiale, który będzie dziwny, ponieważ będzie krótki. Nie dlatego, że będę się jakoś specjalnie streszczał, tylko że autentycznie jest mało rzeczy do omówienia, ponieważ w styczniu 2026 roku dostaliśmy raptem 4 zeszyty komiksowe. Serio, nie chciało mi się aż tak bardzo wchodzić w historię, ale nie przypominam sobie, żebyśmy kiedykolwiek mieli tak skąpy miesiąc, jeżeli chodzi o premiery komiksowe, od mniej więcej 2016-17 roku. Może jeszcze w 2015 było spokojniej, ale później, no 4 zeszyty, 5, 6 zdarzało się, ale 4 to jest naprawdę coś niesamowitego. Więc generalnie rzecz ujmując, będzie dzisiaj krócej, ale cóż, z drugiej strony troszeczkę mniej roboty, trochę więcej omówienia. Oczywiście wynika to z faktu tego, że Marvel przechodzi obecnie różnego rodzaju zmiany, odchodzenie od ongoingowych, czyli tych długich serii komiksowych, skupianie się na krótszych, ale te krótsze jeszcze nie zostały zapowiedziane i generalnie na razie pierwszy kwartał 2026 roku zapowiada się dosyć skromnie, jeżeli chodzi o komiksy, ale to oczywiście w każdej chwili może się zmienić. No dobrze, ale to jest przyszłość, ona w ciągłym ruchu jest, natomiast skupmy się na tych czterech perełkach, czy też czterech zeszytach, bo nie wszystkie są perełkami, które dostaliśmy w styczniu tegoże roku. No dobrze, moi drodzy, i oczywiście nie możemy zacząć od niczego innego jak od końca, czyli 12. zeszyt serii komiksowej Legacy of Vader i kończymy naszą przygodę, ponieważ nasz Kylo Ren po rozprawieniu się w cudzysłowie ze wszystkimi i ze wszystkim w końcu skonfrontuje się ze swoim największym przeciwnikiem, czyli samym sobą, ponieważ pod koniec poprzedniego zeszytu widzieliśmy, jak on wchodził do skarbca Vadera i tutaj na samym początku dowiadujemy się, że w tymże miejscu wnosisz tylko to, co sam masz w sobie. I tak naprawdę przez cały ten zeszyt mamy konfrontację, czy też ja wolę to nazwać psychoterapię, czy też sesję terapeutyczną Kylo Rena z samym Kylo Renem. Ponieważ najpierw przez pół zeszytu widzimy jego rozmowę z Darthem Vaderem, rozmowę na temat potęgi, na temat siły, że nikt ci potęgi nie da, musisz sobie ją sam wziąć i mamy tutaj powiedzmy takie powtarzanie tego Vadera, który ja jestem unikatowy i jestem najlepszy, który powoli systematycznie przekształca się w Kylo Rena, który jest po jasnej stronie mocy. I generalnie rzecz ujmując, cały ten zeszyt kończy się oczywiście tym, że Kylo Ren zostaje wyrzucony z tego skarbca i przez ducha samego siebie i przez własne głosy w głowie, bo To jest niezwykle istotne. Ten zeszyt komiksowy tak naprawdę pokazuje nam walkę wewnętrzną Kylo Rena z samego sobą. Z jednej strony mamy Dartha Vadera, który jest personifikacją tego, co pożąda, co teoretycznie myśli, że chce Kylo Ren, czyli chce tej potęgi, chce być jak dziadek i w pewien sposób jest zapatrzony w to i jednocześnie zdaje sobie sprawę, ale nie do końca tego akceptuje, że jest to wyniszczający cykl. On sam powtarza, że no co, to co teraz ty, Vader, będziesz bił się ze mną, ja będę bił się z następnym pokoleniem i tak dalej, i tak dalej i dokąd nas to wszystko zaprowadzi. I z drugiej strony mamy Kylo Rena, który jest szczery sam ze sobą i jest pewnego rodzaju świadomy tego, co poszło nie tak w jego życiu. I mamy tutaj jego konfrontację, bo z jednej strony mamy jego denializm, zaprzeczenie, przepraszam, że tamto słowo źle odmieniłem, zaprzeczenie tego, co podskórnie w sercu, gdzieś tam w głębi siebie wie, ale nie umie tego wyciągnąć na wierzch. Czyli w pewien sposób pogodzenia się z faktem tego, że przeszłości nie możesz zabić, bo przeszłość się wydarzyła, nie możesz jej zmienić, ona jest częścią twojego bagażu życiowego i będzie do końca twojego życia. I chodzi o to, żeby odpuścić. Mamy tutaj piękny kadr pokazujący nam to, że w pewien sposób pogódź się. Twoja przeszłość nie musi cię definiować. Idź do przodu, uspokój się, rób, podejmuj decyzje, jakie ty chcesz robić, ale idź do przodu. Przestań być zaparnięty tak bardzo w tą przeszłość. I dlatego mówię, że ten zeszyt jest terapią, bardzo ekspresową terapią psychologiczną Kylo Rena, bo z moich doświadczeń, jakie mam z psychoterapeutami, to dokładnie, może nie dokładnie, bardzo podobny sposób wygląda, bo mamy tutaj postać, mamy tutaj bohatera Kylo Rena, który w pewien sposób żyje w zaprzeczeniu, który w pewien sposób musi przepracować niektóre swoje momenty i musi skonfrontować się ze swoim największym wrogiem, czyli samym sobą, ze swoim umysłem, ze swoim jakby tam pożądaniem tej potęgi, władzy i tak dalej, i tak dalej, które tak naprawdę jest przykrywką dla strachu, dla obawy, dla obrzydzenia do samego siebie, tak? Odcięłeś się od wszystkiego, zniszczyłeś wszystko po swojej drodze i jest ci trochę wstyd, jest ci trochę głupio, bo może gdybyś tego wszystkiego nie miał, pada to w tym komiksie, to ta dziewczyna Jedi wzięłaby twoją rękę w epizodzie 8 i to jest świetne, bo możemy, nieważne czy nam się podoba, czy nie, mówię o sobie, ale też o wielu fanach, nieważne czy nam się podoba, czy nam się nie podoba droga Kylo Rena, to co dostajemy w tym komiksie, szczególnie w tym finale, jest dobrym uzupełnieniem tej jego drogi, jaką dostał, gdzie rzeczywiście cały ten komiks sprawia, że jest to solidna cegiełka, jeżeli chodzi o rozwój tej postaci. Uzupełnia ona w pewien sposób ten przeskok, który dla wielu, w tym dla mnie, był zbyt dziwny, zbyt przesadzony między epizodem 8 a epizodem 9. Więc generalnie rzecz ujmując, To jest bardzo dobry komiks, ale, bo jest pewien problem. Z jednej strony nie mogę powiedzieć, że ta historia nie jest zamknięta. Nie mogę powiedzieć, że ten finał jest rozczarowujący, bo on jest solidny. Powiedziałbym, jest bardzo dobry, jest mądry, jest przemyślany, ale mam poczucie, że jakkolwiek to miał być finish, tym miał się mniej więcej zakończyć ta seria komiksowa, to mam trochę wrażenie, że Charles Soule przyspieszył to wszystko. Mam trochę wrażenie, że jego pomysł pierwotny był rozpisany na trochę więcej. Nie wiem na ile, nie strzelam, czy to było 16, 15, 20, 25 zeszytów komiksowych, ale mam trochę poczucie, że ta historia skończyła nam się nieco szybciej niż pierwotnie było zaplanowane. Jakby zaczęliśmy z tego samego punktu i skończyliśmy w tym samym punkcie, ale ta podróż była nieco mimo wszystko bardziej krótka. Co nie zmienia faktu, że te 12 zeszytów było naprawdę solidne, bo zarówno dostaliśmy sporo dobrych rzeczy, jeżeli chodzi o budowanie świata sequeli, chociaż oczywiście cały czas będę nerdowsko marudził, że za mało, bo jakby utarczki z Huxem, jakieś tam mimo wszystko pokazanie, ukazanie rządów First Orderu i tak dalej, i tak dalej, to trochę mnie boli, że jest tego tak mało, ale z drugiej strony to, co miało być najważniejsze, zostało zaakcentowane. I to, że na końcu tego zeszytu dostajemy informację, że Kylo Ren will return, no bo też mamy w sumie otwarty wątek nowej przywódczyni rycerzy Ren. Mimo wszystko trzymam kciuki, że Charles Soule, albo bardziej nawet istotne Kylo Ren i cała ta ekipa sequelowa powróci, bo jest do czego. Nie zmienia to jednak faktu, że mimo wszystko cała seria komiksowa jest jak najbardziej na plus i mam nadzieję, że ona jak najszybciej pojawi się w naszym kraju, bo warto się zapoznać z tym komiksem. Funkcjonuje on jako naprawdę solidna cegła uzupełniająca, uspójniająca świat Gwiezdnych Wojen w postaci Kylo Rena między epizodem 8 a epizodem 9. No dobrze, rozgadałem się na temat zakończenia jednej serii komiksowej, no to czas na drugą serię komiksową, która jeszcze blisko, ale jeszcze się nie kończy, czyli oczywiście dziewiąty zeszyt serii komiksowej Star Wars, który jest bez zmian. Jezus, dobra. Będę poważny, spróbuję podejść do tego jak najbardziej profesjonalnie. Oczywiście kontynuujemy cały czas bitwę o Nagai i powoli zbliżamy się tak naprawdę do zakończenia tego wszystkiego. Bo z jednej strony mamy wątek Luke'a Skywalkera, który na pustyni odnajduje jakąś towarzyszkę, która pozwala mu się przedostać do centrum wydarzeń, więc on jest troszeczkę bardziej z boku. Mamy dosyć zaskakującą, brutalną śmierć agentki, która do tej pory pomagała i była jedną z najbardziej kompetentnych osób w tej serii komiksowej, która ginie przy Hanie Solo i Valensie, ale jednocześnie pozwala jej informacje pośmiertnie pozwalają chłopakom dostać się do Luke'a Skywalkera. Również mamy oczywiście po raz kolejny Ta seria komiksowa bardzo lubi robić takie poboczne rozmowy, wiecie, że coś się dzieje na pierwszej linii frontu, a kobiety siedzą w domu i rozmawiają, czyli Mon Mothma i Leia znowu rozmawiają, Leia chce polecieć na pierwszą linię frontu, pomóc mężowi, bratu i tak dalej, i tak dalej, a Mon Mothma mu jej powtarza, nie no daj spokój, ty jesteś odpowiedzialna i tak dalej. Leia mówi, a jaka ty jesteś mądra, spoko, niech będzie, ale wyślijmy naszą flotę. I gdybym miał powiedzieć, jaki jest tutaj jeden plus w tym całym zeszycie komiksowym, no to jedna strona pojedyncza pokazująca nam zbieraninę floty Nowej Republiki, która nie jest jeszcze taka odpicowana, ale przynajmniej jest ładnie dosyć narysowana i zebrana w jednym miejscu, to to jest największy plus. No i oczywiście dochodzi do wielkiej konfrontacji na samym końcu, bo z jednej strony nasza Anzatka zaczyna się bić z Luke'em Skywalkerem, z Hanem Solo i tak dalej, i tak dalej, kiedy próbuje uciec, a z drugiej strony okazuje się, że ona zamontowała autodestrukcyjne systemy we wszystkich statkach lojalnych wobec niej na Gai, przez co na powierzchni, nie na powierzchni planety, tylko na orbicie planety dochodzi do całej masy wybuchów, no i tak naprawdę czyścimy wątki czy też rzeczy pod ostatni zeszyt. Więc generalnie rzecz ujmując, nic się nie zmienia, seria Star Wars nadal jest kiepściutka, nadal jest słabiutka, poza tą jedną stroną, tak naprawdę, no dobra, płyńmy już do tego brzegu i miejmy to za sobą. No dobrze, moi drodzy, kończyliśmy serię komiksową, kończyliśmy prawie kolejną serię komiksową, więc teraz czas na kolejny finał, czyli piąty zeszyt serii komiksowej Han Solo Hunt for Falcon. Czyli zeszyt, którego się obawiałem, bo generalnie rzecz ujmując, jak sensownie poprowadzić fabułę, tak, żeby historia komiksowa, gdzie nasi bohaterowie są na Jakku i wiedzą, że Unkar Plutt ma Sokoła Millennium, jak to połączyć z epizodem 7 i z tym, jaki jest stan wiedzy Hana i Chewiego na temat tego Sokoła. Otóż nie udało się moim zdaniem, ponieważ najpierw mamy na początku coś, co pokazuje, że nawet w pięciozeszytowej serii komiksowej można coś zajechać. Bo z jednej strony mamy po raz kolejny Hana Solo, który wspomina, jak to za młodu, jak byłem super ekstra pilotem i szmuglerem, latałem Sokołem Millennium i było wtedy tak fajnie i tak dalej, i tak dalej. Mamy przeplatane z ciągłymi ucieczkami, łapaniem, ucieczkami, łapaniem Hana i Chewbakki, rozmawianie z Unkarem Plattem. Han Solo cały czas mówi, że my znajdziemy tego Sokoła, a Chewbacca mu mówi, że daj spokój, jedźmy do domu. Nie, ja już znajdę, nie no, jedźmy do domu. Ty wiesz co? Teraz mi tak wzięło, że jak już jesteśmy tak blisko celu, to jednak wróćmy do domu. Serio. I w pewnym momencie Han Solo mówi, dobra, wiesz co, Chewbacca? Zbieramy się stąd, cut the losses, wracamy do domu. I Han Solo odwozi Chewbaccę na Kashyyyk do jego rodziny, mówi mu, że ja muszę pogodzić się, powiedzmy, czy poradzić sobie ze swoimi duchami z przeszłości, po czym wraca do Lando Calrissiana, piją sobie drinka i on mówi, że spoko, prędzej czy później tego sokoła znajdę, tylko muszę ogarnąć swoje życie. I tym się kończy ta seria komiksowa. I nie wiem, jakby ciężko jest mi to połączyć logicznie, no bo z jednej strony Han Solo w siódemce jest zaskoczony, że Unkar Plutt ma cały czas Sokoła i że ma go na Jakku. A Przecież zostawiłeś go dosłownie praktycznie w tym momencie, więc wiedziałeś od początku, że to jest Jakku. Po drugie, wróciłeś w serii komiksowej z Chewbaccą na Kashyyyk, a w epizodzie 7 latacie dużym statkiem i próbujecie znaleźć Sokoła Millennium. Jakby o co tu właściwie, jakby jak namówiłeś znowu Chewbaccę, żeby zostawił rodzinę, skoro Chewbacca tak bardzo mocno podkreśla, że on chce zostać ze swoją rodziną i generalnie mieć spokojne życie. No i po trzecie, najważniejsze, ja muszę się pogodzić z duchami przeszłości. Jakby co, stanąłeś przed drzwiami domu Lei i nie zapukałeś w ostatniej chwili, się wystraszyłeś? Jakby jest to strasznie dziwne i boli mnie, że te 10 lat po Przebudzeniu Mocy, plus minus, seria komiksowa nie potrafi połączyć sensownie tych wątków. I gdyby nie fakt Hana Solo w Kryzysu Wieku Średniego, który był tak naprawdę najciekawszym aspektem tego komiksu, to ta seria komiksowa nie miałaby wiele do zaoferowania moim zdaniem. Jakby naprawdę, jasne, dobrze, no podobał mi się fakt tego, że Han Solo rzeczywiście jest przemęczony, jest zdepresjonowany, nie umie się odnaleźć w tym nowym życiu, nie umie się odnaleźć bez Sokoła, nie umie się odnaleźć jako powiedzmy poważny biznesmen i tak dalej, i tak dalej. I widać, że nie wyszło mu za bardzo to ojcostwo. To było spoko, to było naprawdę fajne i gdyby skupić się tylko i wyłącznie na tym, okej, ale wchodzi ten wątek polowania na Sokoła Millennium, który jest w tytule i który jest najsłabszy i który psuje to wszystko, więc wielka szkoda, seria komiksowa, która może nie jest do całkowitego zapomnienia, ale nie stawiałbym wysoko oczekiwań w jej względem. No i moi drodzy, na końcu ostatnia seria komiksowa, która również swoją drogą się kończy, czyli Hyperspace Stories, zeszyt czwarty, Tides of Terror, czyli seria komiksowa, która jest bardzo akwastyczna, wodna, przepraszam za złą odmianę słowa chyba łacińskiego, wodna. Generalnie rzecz ujmując, Kit Fisto oczywiście ze swoim padawanem starają się uratować tonącą stację, która osiada na dnie. Z jednej strony uczeń Kita Fisto goni sabotażystów, próbuje ich przekonać, ale nie do końca mu się udaje. Natomiast Kit Fisto odwala to, co bardzo lubię w świecie Gwiezdnych Wojen. Nieironicznie lubię, kiedy rycerze Jedi wchodzą w krąg życia, ponieważ Kit Fisto, korzystając z tego, że oddycha pod wodą, płynie do tych groźnych teoretycznie zwierzątek, które tak bardzo zagrażały całemu projektowi stacji podwodnej i okazuje się, że zwierzątka były tak podenerwowane, bo ich młode były kradzione przez przemytników, więc kiedy Kit Fisto je uwalnia, przekazuje z mamuśką, ojcom i tak dalej, i tak dalej. Ci zgadzają się, żeby pomóc podnieść stację kosmiczną podwodną na powierzchnię wody i wszystkich udaje się uratować. Z jednej strony przemytnicy zostają złapani i postawieni przed sądem, a z drugiej strony zwaśnione strony z początku tego komiksu dogadują się, że teraz zrobimy nową stację podwodną, która nie będzie zagrażała zwierzątkom, będzie wszystko git, cacy i tak dalej. No i oczywiście wszystko kończy się pozytywnie. I nie mam z tym żadnego problemu, bo tak jak wiele razy mówiłem, Hyperspace Stories to jest seria komiksowa, która jest dla dzieci. I spoko. I jakby cukierko, lukier musi się lać, jak najbardziej nie mam z tym żadnego problemu. A jednocześnie podoba mi się tutaj realizacja tego wątku, że znów rycerze Jedi w tym przypadku starają się żyć w zgodzie z naturą. W pewien sposób ta natura jest elementem naturalnym, a natura jest naturalnym elementem, brawo ja, mocy i to jest w porządku. I to mi się podoba i jakby życie w harmonii ze środowiskiem, z mocą, to jest to, z czym mi się kojarzą rycerze Jedi, więc jak najbardziej na w plus, co nie zmienia oczywiście faktu, że sama seria komiksowa jest okej, i chyba jedyne, co z niej zapamiętam na dłużej, to to, że mamy autentycznie inżynierów i mechaników, którzy są niczym red shirty ze Star Treka. I to jest najważniejsza kwestia tak naprawdę, która zapadnie mi w głowę, jak i również to, że Kit Fisto bardzo, bardzo często w podejrzany sposób uśmiecha się tutaj, czyli wszelkie dowcipy z jego jamajskim akcentem i tak dalej z Clone Warsów są aktualne. No i to tyle, moi drodzy. Jakby serio, jestem zdziwiony, że mój głos nie siada, a my już kończymy ziemniaczany przegląd komiksowy. Tak więc, jak widzicie, jest skromnie, będzie skromnie, bo na pewno luty również będzie dosyć ubogi. W marcu może coś tam dostaniemy, Shadow Lord Maulowy się pojawi. Ale no generalnie rzecz ujmując, a niewiele, niewiele, moi drodzy. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało. I standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze, niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!